Siemano, kochani, witajcie. Witam was w nietypowym filmie. Naprawdę nie myślałem, że kiedykolwiek będę musiał nagrywać taki odcinek, ale słuchajcie, to jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ pisze do mnie Kenzie, czyli mój dobry ziomek, na Discordzie i pisze do mnie tak: co potwór, ktoś ci ukradł miniaturkę. I ja tak się zastanawiam, kurde, naprawdę istnieją jeszcze tacy ludzie? I tak istnieją i zaraz wam, kochani, przedstawię tą osobę. To jest bardzo spontaniczny materiał i od razu przepraszam z góry, że nie wiem, nie jest jakiś wybitny materiał na moim kanale, ale muszę wyjaśnić, bo jakaś parówa naprawdę zajumała mi miniaturkę. Naprawdę nie wiem, czy to jest takie trudne. Jeszcze, nie wiem, czy to uwierzycie w to, ale chyba nie uwierzycie, ale <laughs> chłop ma prawie 60 koła subów i zajumał mi miniaturkę. Mi, który ma 24 tysiące subów. Nie wiem, jeżeli facet masz tak duży kanał i kradniesz miniaturki, to naprawdę się zastanów, czy jest sens, żebyś ty dalej cokolwiek tworzył w tym internecie, bo naprawdę można sobie samemu ogarnąć takie rzeczy, a nie trzeba wcale brać od innych twórców. Plus, jak już bierzesz od innych twórców, to mógłbyś chociaż dać wzmiankę w opisie. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi, bo wy nie wiecie. Tak, ogólnie mógłbym wam dać tutaj screeny i w ogóle, ale to jest bez sensu. Chcę, żeby... To jest materiał na szybko nagrywany, nie miał się w ogóle taki pojawić na moim kanale. Tutaj mi się nagrywa dźwięk elegancko, patrzcie, tu mamy kanał tej parówy. Generalnie frajer podwalił mi miniaturkę do filmu odnośnie friza. Jak wiecie o tym, on dodał to 2 tygodnie temu, ja dopiero teraz to widzę. Zobaczcie, cała połowa to jest moja miniaturka, to jest wręcz moja miniaturka po prostu przerobiona, to totalnie. Jeszcze, zobaczcie, tu jest o, mój film sprzed 8 miesięcy. To jest 1 do 1, to jest render, który wykonał mój brat. I tak naprawdę mógł wziąć tą drugą część, ponieważ ta druga część to jest po prostu wizerunek friza. Natomiast nie, on zostawił to, co mój brat robił w Cinema 4D, ten render, i po prostu sobie chamsko przerobił. Otwórzmy to w nowej karcie. Ja wam zaraz pokażę. No chłop ma generalnie... Chłop ma prawie 60 tysięcy subów. Kuźwa, i zobaczcie, jego opis, ja jeszcze patrzyłem, czy w opisie może jest jakaś wzmianka, gdzie, skąd brał miniaturkę, nie ma nic, dlatego napisałem mu, słuchajcie, komentarzyk, jak chcecie, to możecie tej parówie napisać to samo, no bo naprawdę to jest słabe zachowanie, facet, żebyś mając tyle subskrybentów, kradł miniaturki tak naprawdę ode mnie, no nie podoba mi się to strasznie, nie podoba mi się to, jak widzicie, no tak jak mówię, mój film, tutaj macie, data 1 kwiecień 2020, także kurde, no mega słabe zachowanie, mega się wkurzyłem, bo no naprawdę, no nie myślałem, że są takie parówy w internecie, które będą kraść miniaturki, no nie wiem, ja też nie jestem jakby osobą, która lubi się kłócić w internecie, która, nie wiem, lubi sobie robić jakichś wrogów, czy cokolwiek takiego. Jestem bardzo pozytywny, zawsze taki, wiecie, że jestem na live'ach, ci co oglądają to wiedzą. Natomiast no irytuje mnie coś takiego, no nie ukrywam, że no mając tak samo 60 tysięcy subów, no można się postarać o grafikę kanału jakąkolwiek, bo naprawdę no No nie wiem co powiedzieć, nie wiem co powiedzieć, dla mnie jest to chora sytuacja i chłop jest po prostu zwykłą parówą i frajerem, tyle mogę powiedzieć i nie wiem, jak to, że tak powiem, będzie chciał wyjaśnić dalej, ale ja nie pozwolę, żeby ktoś tutaj, że tak powiem, kradł mi z mojego kanału miniaturki od ludzi, którzy robią je totalnie dla mnie, tak? A nie dla, że tak powiem, szerszej publiki. A jeszcze tą akurat miniaturkę robił mój brat, także tym bardziej... Ach, szkoda gadać, widzowie, szkoda gadać. Powiem tak, nie wiem, czy takie filmy <laughs> będą się pojawiały częściej, raczej nie, to jest pierwszy tego typu film i nie mam zamiaru tutaj się jakoś bardziej rozwodzić. Myślę, że co chciałem, to powiedziałem. Nie wchodźcie nawet tego typa, bo to nie ma nawet sensu. Co? Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Bardzo słaba sytuacja. Mam nadzieję, że dojdzie do niego jakoś ten film i może się ogarnie, bądź zmieni to, bo nie podoba mi się to, nie ukrywam, że mi się to nie podoba. Także do zobaczenia, trzymajcie się i widzimy się w następnych filmach. Elo.